Bo mówimy o tym, że szkoła nas niczego ciekawego nie uczy, a to może i jest prawdą, ale w trakcie tej nauki zdążysz przetrzeć swoje ścieżki w neuronach i szare komórki wypracować na tyle, żeby były w stanie już w życiu dorosłym o wiele lepiej pracować i edukować się w tym, czym lubisz. I to ja oprócz tej standardowej ścieżki dostałem piękne, o wiele bardziej multizmysłowe doświadczenie w obcowaniu z muzyką nauki, jej takiej kompletnej, okrągłej z każdej strony, dzięki czemu pewnie w jakiś inny sposób myślę, który mnie prowadzi na jakieś inne, inne ścieżki. Warto. Absolutnie każdemu polecam tę ścieżkę, nawet jeżeli nie planuje zostać, hmm, nie wie, czy planuje, no bo tego nie wiadomo na początku tej, tej ścieżki, ale podjęcie się tego wyzwania.
I zawsze tak o tym myślałeś? Czy były takie chwile, gdy sobie myślałeś, że czujesz się jak niespełniony muzyk?
Znaczy niespełnionym muzykiem byłem wtedy, kiedy chciałem zmienić instrument i nie mogłem tego wykonać. Ale to była taka frustracja, czyli nie chciałem rezygnować z roli muzyka i niezależnie od tego, czy by mi wyszło po tej zmianie, czy nie, to nie czułbym tego braku spełnienia, tylko byłbym zadowolony ze ścieżki, którą przeszedłem i co osiągnąłem.